Cześć moi kochani, z tej strony zawszeoki, a dziś na odcinku zrobimy lampkę. Słuchajcie, takie oto coś wynalazłam w TK Maxxie za 29,99 i też do tej lampki możecie włożyć slime. Słuchajcie, tutaj jest kupna wersja, widziałam ją wiele na zagranicznych YouTubach, ale jeżeli chcecie, żebyśmy wykonali razem wspólną taką domową lampkę, ponieważ u nas w Polsce jest ich mało na rynku, to koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Im więcej łapek pod danym komentarzem, żeby robiliśmy domową lampkę, tym ją tutaj zrobimy. Zostawcie również subskrypcję i lajka pod tym filmem, a my zabieramy się za unboxing i zrobimy tutaj oto tę super świecącą lampkę. Sami zobaczcie, jak uroczo wygląda to pudełko. Jest tak samo Galaxy jak moje biurko. Ja lubię takie drobne rzeczy i jak widzicie, to kosztowało 30 zł. Widziałam, że w Stanach jest to sprzedawane w zestawach, ale te lampki w środku, do których również możecie włożyć slime, są mniejsze. Ja mam chyba tego giganta mam. Słuchajcie, polega to na tym, a może zrobię Wam unboxing, to wtedy o wiele łatwiej Wam to wszystko wytłumaczę, tylko muszę tutaj znaleźć tasiemkę. Okej, mamy to, przerwałam i wyciągamy lampkę, a w środku mamy całą zawartość. Słuchajcie, nie musicie takiego kupować zestawu, możecie się wzorować na nim i kupić zwykły słoik. Tutaj jest taka podstawka, z tego nie będziemy korzystać. Tutaj już, zobaczcie, nic nie ma. Więc przechodzimy do tego słoiczka, który jest naprawdę dość spory i będzie fajnie służył przy łóżku jako lampka. Odkrywam to wszystko. I w środku jest taki srebrny woreczek. Ok, mamy to. Nic więcej w środku. W sumie jest jeszcze ten obrazek, a to są oczywiście, jak sami tutaj widzicie, tu są... Hej, myślałam, że tutaj są naklejki, a tutaj się one skryły. Zobaczcie, jakie są ładne. Przykleję chyba oba kucyki i wszystkie gwiazdeczki. Może użyję wszystko, a może ktoś lubi, jak nie ma wszystkiego. Ale słuchajcie, tu jest taka grafika, ona nam się nie przyda. Może ktoś lubi i chce sobie po prostu wyciąć te wszystkie koniki i przykleić na przykład gdzieś na zeszyt. Ja tak często robiłam. Tutaj jest, zobaczcie, na wieczku lampka. I ona, ja wiem, że ona potrafi zmieniać kolory, ale prawdopodobnie zaświeci się, jak się nią wstrząśnie. Nie ma on-off, nie można nią przekręcić, ale reaguje na mój palec. Dobra, ok, odstawię to na bok. Tutaj mamy taki słoiczek, mój ulubiony kolor.
Otwieramy torebeczkę. A w torebce jestem ciekawa, jakie kolorki. Dobra, niespodzianki są tutaj. Wow, jakie ładne. To można do slime użyć. Mam właśnie te dwa kucyki, które są na naklejkach. Zobaczcie, tego żółtego jest naprawdę bardzo ładny. Ten zielony tak jakby się zlewa, zauważyłam nawet też to w kamerze tak wygląda, ale ten żółty jest super. Wszystko wrzucamy do tego pojemniczka i mieszamy. Co tutaj jeszcze jest? Na pewno instrukcja obsługi, ale ja już mniej więcej wiem, jak się tym posługiwać. Ale mam ładne zabawki, jak widziałam na filmach, to nikt takich nie miał. To jest jeszcze taka ładna. Tutaj u mnie wygląda na niebieską, w kamerze może wyglądać na fioletową, więc naprawdę mam zestaw super trzech niespodzianek. I mam naprawdę super dodatki. Słuchajcie, tu jest glitter, standardowo taki unicorn, kolorek niebieski, czyli to jest barwnik, który zabarwi nam oczywiście wodę. I tutaj są dodatki. Ja tutaj widzę, że tutaj są powycinane. Jeżeli dobrze tutaj widzę, tak, tutaj są powycinane kucyki. Nie wiem, czy uda mi się to pokazać, ale są tutaj powycinane kucyki. Tutaj są serduszka. Ok, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem dodatków. Więc biorę słoiczek, przesuwam sobie wszystko na bok i pierwsze co, to nalewam do niego wody. Mam taką swoją przygotowaną w temperaturze pokojowej. Pierwszy pójdzie glitter, który przecinam. Tylko nie wysypmy. Dobra, potem go wymieszam, kiedy już całym tym wszystkim wstrząsnę. Dodam oba konfetti. Jak się to wszystko wymiesza, naprawdę będzie super wyglądać. Wow, te kucyki są naprawdę świetne. To zaraz się wymiesza. Dodam zabawki, które będą tam sobie latać. <laughs> O, jak się obtoczył! Tego żółtego, bo mi się bardzo podoba. Leci tam na dół. O, dobra, idealnie. I niebieski barwnik. Dobra, bo mi się to wysypie na pewno, więc nie będę przecinać do końca. Tylko go wrzucę tutaj. Jest, udało się. Dobra, zabieram wszystko na bok. Zakręcam to. Troszeczkę jest tutaj konfetti.
Wow, zobaczcie, jak to wygląda, taki eliksir. Ale ładne. Tylko mam problem z tym świeceniem się. Zauważyłam, że w moim jest światełko zepsute, ale to nic straconego, ponieważ ja przy łóżku mam taką kolorową lampkę. Przyłożymy ją w ciemnościach do tego słoiczka i pokażę Wam, jak to się wszystko będzie super świecić. Przypomniało mi się, że jeszcze zostały nam naklejeczki, więc je tutaj obkleję tym wszystkim. Wiecie co Wam powiem, że te naklejki troszeczkę dla mnie nie mają sensu, ponieważ są przezroczyste i mało widoczne. No szkoda, może będą lepiej widoczne, kiedy zaświecimy lampkę. Zobaczymy. Jeżeli podobała Wam się taka lampka, to koniecznie zostawiajcie komentarz i możemy wykonać taką domową. Do zobaczenia jutro, trzymajcie się ciepło, cześć kochani, pa!